Dzień dobry, ja jestem Darek i zapraszam Was do zobaczenia bunkru. Jest to Międzyrzecki Rejon Umocniony, w skrócie M R U. System umocnień wybudowany został przez Niemców w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery dla ochrony wschodniej granicy Rzeszy. M R U składa się z trzech odcinków różniących się pod względem charakterystyki geograficznej otoczenia i nasyceniem obiektami fortyfikacyjnymi. Odcinek północny opiera się o rzekę Wartę pod Gorzowem Wielkopolskim, gdzie styka się z południową flanką Wału Pomorskiego, a kończy w okolicach wsi Kursko i Pieski w gminie Międzyrzecz. Odcinek centralny, najsilniej ufortyfikowany, ciągnie się od Kurska przez Kęszycę, Pniewo do Boryszyna. Odcinek południowy przebiega od Lubrzy do Odry, łącząc umocnienia M R U z linią środkową Odry, prowadzącą dalej na południe. Od wschodu na przedpolu M R U wzniesiono pozycję trzecielską, chronioną głównie linią fortyfikacji przed atakiem ma- z marszu. Międzyrzecki rejon umocniony to jed-, jedne z największych podziemi fortyfikacyjnych świata. Podziemia odcinka centralnego M R U są obecnie rezerwatem nietoperzy, w którym, wyobraźcie sobie, zimuje ponad trzydzieści tysięcy osobników, należących do w sumie dwunastu gatunków nietoperzy. E, łączna długość tych podziemnych korytarzy to około trzydzieści pięć kilometrów. Podziemnych korytarzy, słuchajcie. Już tutaj zobaczycie za chwilę w środku, jak fajnie to wygląda, a jest co naprawdę oglądać ogólnie w całym tym systemie tych umocnień międzyrzeckiich. E, zaraz jeszcze Wam też dalej opowiem historię tego całego systemu. Jest to największy system taki na świecie. Znaczy miał być. Czy jest? Nie wiadomo. Czy został największym na świecie? Nie wiadomo. Ale taki był plan. W każdym razie jest ogromny. Jest tu około osiemdziesiąt takich właśnie bunkrów. Nie wszystkie oczywiście zachowały się w tak dobrym stanie jak ten. Chociaż no, w dobrym stanie to trudno nazwać, bo też został wysadzony przez polskich saperów w celu pozyskania tej stali właśnie do produkcji pojazdów ciężkich, opancerzonych i innych tam pojazdów lub nie wiem, dla potrzeb zbrojenia po prostu, żeby mieć tą stal. Jest tutaj niebezpiecznie, bo to się już częściowo zapadło po tym chyba prawdopodobnie wysadzeniu, ale nie całkowicie. Nie wiem, czy to się później osunęło, czy nie, ale sporo tutaj gruzów leży. Tu jest takie stanowisko strzeleckie. Druty gdzieniegdzie wystają. Nie wiem, czy to złomiarze chcieli sobie wziąć. Jakieś tutaj próby kradzieży były, czy tak po prostu to się zrobiło po wybuchu. Popękane wszystko dość mocno. Tutaj ta kurtka mnie strasznie przestraszyła. W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku budowę umocnień wstrzymano na rozkaz Hitlera, który wcześniej kilkakrotnie je wizytował, bo był niezadowolony z postępu prac. W fortyfikacji nigdy nie zrealizowano zgodnie z pierwotnymi planami, dlatego wspomniałem o tym, że być może nie jest największą, no ale jest dużą. A w ramach doprowadzenia do gotowości bojowej uzupełniono ją o pozycję w kilkanaście schronów o odporności B jeden. Powstały system był poprzez, wypos- był poprzez wyposażenie w nowoczesne uzbrojenie, karabiny maszynowe, granatniki, miotacze i ognia, umocnieniem bardzo potężnym. Jego mankamentem był jednak brak broni przeciwpancernej oraz artylerii.
Od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego podziemia centralnego odcinka wykorzystywane były jako podziemna, podziemna fabryka, w której montowano silniki lotnicze. Więc możecie sobie wyobrazić, jak duże były niektóre te pomieszczenia i korytarze pod ziemią. W połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przystąpiono do przygotowywania umocnień do obrony. W pierwszej kolejności wzniesiono fortyfikacje polowe oraz lekkie schrony typu Riksstand pięćdziesiąt osiem C, których zbudowano około trzystu. Zabrakło czasu na podjęcie na nowo, roz-, na nowo rozbudowy pozycji o cięższe schrony, a sztab niemiecki zwrócił uwagę na brak broni przeciwpancernej. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku umocnienia były obsadzone przez bardzo nieliczne załogi. Mimo dobrego wyposażenia schronów, brak broni przeciwpancernej i ogólna dezorientacja panująca w szeregach niemieckich po rozpoczęciu styczniowej ofensywy wojsk radzieckich zdecydowały o względnie szybkim przełamaniu pozycji. Walki trwały tylko dwa dni w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. E, trzy dni, przepraszam. Z, od dwudziestego dziewiątego i trzydziestego pierwszego stycznia. Od dwudziestego dziewiątego, dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego stycznia. E, przy wojnie fortyfikacje zajmowały przejściowo wojska radzieckie i polskie. Po wojnie wiele obiektów zostało wysadzonych dla pozyskania materiałów, właśnie o, o których wspomniałem, a później szabrownicy resztę dokonali. W latach osiemdziesiątych nawet istniały takie plany, żeby umieścić w tych podziemiach magazyny odpadów radioaktywnych. Nie wiadomo, czy zostało to zrealizowane, bo jeśli tak, no to mogłoby być, mógłby, mogłyby być te tunele niektóre skażone. I nie wiem, chodzenie po nich nawet obecnie, nie wiem, czy ktoś chodził z jakimś miernikiem, byłoby niebezpieczne. Zwiedzanie tych w ogóle, całego tego systemu umocnień jest możliwe przez cały rok z przewodnikiem, lecz w okresie zimowania nietoperzy od listopada do marca dla do, do odwiedzających dostępny jest tylko obiekt P Z W siedemset siedemnaście i jeden korytarz. Linia frontu, na której zostały wzniesione te schrony bojowe, liczyła około osiemdziesiąt kilometrów.
Największą atrakcją tego całego systemu umocnień stanowi kompleks, kompleks oczywiście podziemny. Jeden z podziemnych odcinków turystycznych znajduje się w Pniewie, w gminie Międzyrzecz, dawny P G R Kaława. Przygotowano tam dwie trasy, długą o, o długości trzech kilometrów i krótką liczącą półtora kilometra. Możliwe są również inne warianty na życzenie oraz liczne trasy naziemne na życzenie zwiedzających. W Pniewie znajduje się też skansen sprzętu wojskowego, sala wystawowa, w której zgromadzono liczne eksponaty związane z historią i, i całym tym miejscem M R U. A od lipca dwa tysiące piątego roku działa podziemna drezyna. Można się przejechać taką drezyną. Inna podziemna trasa zaczyna się od, od, od tak zwanej pętli baryszyńskiej koło Baryszyna i także posiada kilka wariantów, nawet do kilkunastu kilometrów. Trzeba się przygotować oczywiście, jakbyś chciał uczestniczyć w takiej, w takim zwiedzaniu, w latarkę musisz się wyposażyć, no i ubrać odpowiednio, bo temperatura jest stała przez cały rok w tych podziemiach, od plus dziesięciu do, do plus dwunastu stopni. Dlatego tam lubią tak właśnie nietoperze sobie mieszkać. Czasami na tym terenie też są organizowane zloty pojazdów militarnych. Niektóre elementy całych tych umocnień są wpisane też do rejestru zabytków. pięćdziesiąt osiem dział pancernych, centralny odcinek z lat tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, system zapór przeciwpancernych, tak zwane zęby smoka, zespół podziemnych korytarzy łącznikowych. Chodzi o te usytuowane na obszarze gmin Międzyrzecz, powiat międzyrzecki, Lubrza, powiat świebodziński, Świebodzin, powiat świebodziński. A ja tutaj miałem wizytę dwóch e, jakichś podejrzanych ludków, którzy przyjechali czarnym Mercedesem i poszli za mną, więc sobie tak pochodziłem na początku też na, na zewnątrz trochę. Potem poczekałem, obszedłem w koło, poczekałem, aż sobie poszli do samochodu, odjechali i wróciłem, żeby wejść do tego po tych schodkach w dół, zobaczyć, co tam jest, czy tam jest jakiś korytarz, czy o to tam, o co tam chodzi. Tutaj zobaczcie, jaka grubość jest tej stali.
Takie były drzwi pancerne do tego schronu. Idę zobaczyć tutaj ta kurtka. Cały, drugi raz już mnie wystraszyła ta wisząca kurtka. Jakby ktoś tam był. Tutaj no, nie jest zbyt bezpiecznie, bo to albo to spadło podczas wysadzenia tego bunkra, albo to spada co jakiś czas. Nie wiem. W każdym bądź razie, co tu będzie? A, stanowisko strzeleckie. I nigdzie dalej nie prowadzi ten bunkier. Czy był on połączony z pozostałymi? Podobno wszystkie były połączone. Ale no wiadomo, czas robi swoje i prawdopodobnie niektóre wejścia lub wyjścia z tych bunkrów zostały zasypane. Albo przy wysadzeniu, albo później w naturalny sposób posuwającą się ziemią i są już nie, niewidoczne. Ale gdzieniegdzie można wejść. Tylko że zginęło, pamiętajcie, w tych podziemiach już cztery osoby zginęły. Oczywiście po wojnie, w latach dziewięćdziesiątych. W tym jedna piętnastoletnia Agnieszka, harcerka. No dobra, myślę, że chyba czas wyciągnąć ciężką artylerię. Mianowicie mojego drona. A tak naprawdę to nie jest ciężki, to jest mały dronik D J I Spark. A jakby ktoś był ciekawy, to bardzo fajny dron. Można mu też wgrać fake lokalizację i wtedy ma jeszcze większe zasięgi. Dość wysoko można sobie lecieć. Jest wolny ten dron. Dość wolno lata, ale jak widać fajny obraz daje. Mam mnóstwo pamiątek z góry nagrane tym dronem. Filmów, zdjęć, panoramiczne zdjęcia robi również. Podąża za, za celem. Dużo innych funkcji. Naprawdę polecam. Mam go już kilka lat. W wielu krajach wiele rzeczy nagrałem. Kiedyś pewnie na tym kanale pokażę. Tutaj okolica tego bunkra. Tak się zastanawiam, po cholerę bunkry, bunkry w lasach budować. Chyba że nie było wcześniej tych lasów i były same pola, łąki. Bo tak naprawdę co oni z tego bunkra widzieli? Drzewa zaraz tuż obok i w całej okolicy drzewa wszędzie. To tak naprawdę Chyba najważniejsze jest, żeby jak najszybciej dostrzec przeciwnika. Może tylko dlatego trwały trzy dni te walki, nie wiem, czy wtedy były drzewa, czy nie było drzew, ale jak były, no to bez sensu moim zdaniem. Chyba powinny być wieżyczki tych bunkrów, te stalowe kopuły na powierzchni y, takiej otwartej, żeby mieć y, widok na całą okolicę. A tutaj to w lesie, a inne nie wiem. Ale zamierzam zobaczyć te inne również. Wszystkie te bunkry. No ale nie da się ich pokazać w jednym odcinku, więc kolejne, które zwiedzę, pokażę w innych odcinkach. Mam nadzieję, że widzimy się. Robi wrażenie, powiem wam. Półtora metra betonu, zbrojonego betonu, grubymi prętami. Nie takimi jak teraz, jak mały paluszek. Szkoda, że popada to w ruinę. I jest też rozkradane, niestety, z metalu przez złomiarzy. Bo można się poczuć, jak, jakby to było, jakby się było tam w tamtych czasach. Można sobie to wyobrazić. Oby nigdy nie wróciły te czasy.